To są ryby. A jeszcze trochę po środkowej części jeziora się pokręcę. I myślę, że sprawdzenie tego floodlighta na płytkiej wodzie za nami. Zmniejszę tak do 15 metrów. Od razu zobaczcie, że mamy modyfikację ustawień. To jest środek jeziora i znowu jesteśmy na twardym cyplu. I tutaj obydwa obrazowania jednoznacznie mówią, że jest twardo. Nie wiem, czy to kołki, czy to ryby po lewej stronie, bo tak równe odległości. O! Za to po lewej stronie dwie zgrabne ryby. Całkiem nieźle się zaświeciły. I słuchajcie, tutaj w tym momencie nie ma znaczenia, czy na obrazie jest ziarno, czy nie. Po prostu to jest narzędzie całkiem sprawne do lokalizacji ryby. Zobaczcie na te struktury po lewej stronie od przetwornika. Tutaj mamy dołki. I ktoś w tym dołku siedzi.
Dużo jest tutaj tych dziur. I teraz, gdyby był obraz zbyt jasny, one byłyby praktycznie niewidoczne w tym jasnym pasie blisko przetwornika. Natomiast obraz jest mocno ściemniony i w związku z tym struktury są widoczne. No zobaczę, czy to po prawej burcie nie są ryby. Zaraz wykonam obejście. Nie, to raczej liście grążeli. Teraz idziemy twardym fragmentem dna. Są w nim wszystkie te struktury, dziury. Wolę 455 kHz, jeżeli chodzi o częstotliwość. Raz, że używam od lat w sonarach innych brandów, 2, najlepiej świeci ryby, 3, najlepszy zasięg. Mech świeci ryby ładnie, to sprawdzone, ale oczywiście trzeba go zabrać mu z ostrości, z kontrastu, z jasności, bo w tej postaci jest zbyt jasny i nie mamy informacji o detalach. Ok. Ok.
Raymarine ma bardzo podobną paletę. Świetnie świeci ryb. I zobaczcie, to nie sprawdza się. Każda paleta ma swoje własne ustawienia. O! To jest coś ładne. Ładna, ładna dziura, po prostu. Dobra. Też jest dobra.
No ale jak widzieliście, ma swoje własne ustawienia. Także pamiętajcie, każdy kolor ma swoje własne parametry, które należy zmienić tak, żeby uzyskać optymalny obraz. Będzie to uzależnione od głębokości, będzie to uzależnione od tego, co chcemy osiągnąć, bo do świecenia ryb ściemniamy obraz. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać daleki zasięg, to rozjaśnienie i jednoczesne minimalizowanie kontrastu.